Julka, czy jeszcze jakąś marchew, czy tyle mam zostawić?
Wystarczy!
No właśnie.
No właśnie. No przepraszam. Czy biały kosz istnieje w tej stajni?
Tak, na zewnątrz.
Jakiej?
Chyba. Albo tu.
On chyba nie istnieje, nie?
Nie, to jest papier.
Ale on chyba nie istnieje.
Brązowy istnieje.
Ale...
<laughs> Przysięgam. Wsypuję wiórki. <laughs>
Typuję wiórki.
Przepraszam, jestem straszna.
Oj, rozsypałaś!
Gdzie?
Dwa wiórki wypadły.
Wcale nie! Zosia, wrabiasz mnie!
Dwa.
Zosia!
No wsypuj!
Wiesz co? Nikt nie napisał komentarza Zosia do idolek. Nikt, ani jedna osoba. To nie tak, że był jeden komentarz i go nie zrozumiałam po prostu.
Mega smutne. Pada śnieg.
Do reszty trzeba jeszcze najpierw więcej wody.
Tak. A tu jest warzywa. I owoce.
Brawo, Juleczka!
Witajcie widzowie, właśnie idziemy na spacerek, na oklepik. O, wszyscy zostali w tyle. Bo jedli liście. My idziemy. O! Za każdym razem jak ten konik się zatrzymuje, czuję wielki ból. O kurczę, biegną za nami. A już nie. Nie wiem widzowie, co mam wam mówić, bo kazali mi nagrywać.
Jak już prowadzisz vloga, to na pewno dziewczyny cię przyjmą do idolek.
A! A! Ała! Jesteśmy w dalszej drodze, kochani. Mój konik boi się wszystkiego i strasznie nas gryzą komarzyska. Jedna się wycwaniła Enigmusia, bo jest ubrana od stóp do głów po prostu. My niestety cierpimy. Jedziemy właśnie obok jeziorka.
Nie mówię, że my nie mamy kamienia w nodze.
O, o. Enigmuś ma kamień w nodze, a my mamy dwustronną grzywę. Akcja wyciąganie kamienia z nogi.
O!
Cześć widzowie, Ida mi właśnie kazała powiedzieć, że Enigma jest do dzierżawy od połowy czerwca.
Polecamy grzeczna w tereny.
Grzeczna w tereny, grzeczna na placu, niczego się nie boi. Coś jeszcze powiedz pozytywnego.
Treningi ze mną w cenie.
O, treningi z Idą, panią Idą w cenie. Piszcie na idalewandowska.pl.
Nie ma takiej.
No nie, ale Ida Lewandowska na TikToku i na Instagramie. A! I nawet na Facebooku.
Tylko ktoś dobrze jeżdżący i odpowiedzialny. Bo widzowie... Jezus! O, widzowie! Prawie spadliście.
Widzicie, tak się płoszę.
Kurczę, trochę...
Zrobię przysiad. Mój
O, mój też.
bo jakiś rower straszny dojechał, ja bym tak...
Trochę skłamałeś, mówiąc, że niczego się nie boi, ale...
Ale jak się boi, to tylko tak.
No, widzicie. Robi przysiady, ona ćwiczy.
Lubi jeść trawę.
Lubi jeść trawę.
Jakbyście chcieli konia, który lubi jeść trawę, to ten jest idealny dla was. No tak, bo przecież można spaść i może się coś stać, więc w każdej szkółce musi być ambulans od razu.
A jak koń złamie nogę, to jest ambulans?
Tak. A jak jedziesz w teren, to za tobą musi jechać w eskorcie rakieta.
Rakieta. A!
Widzicie, może jakby był ambulans w stajni, to może by moje zęby dało się przykleić.
A!
A tak to byłoby w ptakach.
Patrzcie, widzowie, co się wydarzyło. A! Widzowie, jakiś kemping jest tam wielki i Ineczka jest w szok. Jest szok. Tak szybko jedziemy. No właśnie, nie wiemy. To chyba jacyś harcerze.
Czaruś. Je. Je. Enigmusia. Je. Ineczka. Też je. I Zosia stoi. Ej, to jest kret ogólnie.
Ej, on chyba umarł jak kret, wiecie?
No.
No tak.
No.
Może się przegrzał.
Kurde. Co mu się z brzucha wylewa?
On, a to nie jest kupa?
Głowy nie ma. To nie jest. Głupku.
Ej, jaki on... A gdzie on ma głowę?
On nie ma głowy właśnie.
O nie, mu się zostało, to jest jego paszcza!
No. Stopy. O. Muszę zobaczyć. Książę. Darowane. Nie brać przykładu, nie wolno stać przy koniach.
I stać tyłem.
Można mi połowę głowy.
Trzeba warkoczyka.
Czekaj, nie. Jak ten warkocz wygląda? Patrz jak mu warga, patrz, patrz, patrz. Proszę. Nie no, to tak nie pasuje. To trzeba włożyć pod kantar. Jest dzisiaj 48 stopni, dość życia, tylko siedzieć w domu. To jest świcjureczki.
Boże, on wygląda, jakby miał afro na głowie.
Afrogutek.
Jaki w ogóle ma secik. Tak, tak, co jeszcze?
Widzowie, zmiana planów. Jedziemy w teren. Tak. Juleczka na Guciu, Helenka na Lady i reszta.
Iga na tym.
Na Alisce. Gutek.
Gutek.
Gutek ucieczka. Zapomniałam nagrać dziewczyn, jak szły z konikami, tam idą sobie. Ale ja idę po misie. Bo ja też jadę w tereno. Jezu, jak śmiesznie. Misia nie uciekła. Misia jest słodki konik. Tu Juleczka.
Ale fajnie, kurczę.
Lecimy w terena ogólnie. Sobie. Kamusia już kłusem leci. Ojej, a co tu się stało? Kamienie! Serio? To mnie dawno tu nie było.
Mam szkolkę.
O nie! Nagrywam teren i dolek. O kurde, co się stało z Japońską? Lecimy sobie z ekipą. Ekipa z Jeepa. Emilka, żałuj, że ciebie nie ma, widzisz? My jedziemy sobie w teren, chillujemy bombę. A ty, kurde, nie wiem, co tam robisz. Tu jest Juleczka i Gutek.
Tak, dokładnie, Emilka.
No właśnie, dokładnie. Dokładnie, wstydź się. O. <laughs> Jezu, złą ręką pomachałam. A ja nie mam 0,5, lol. Jezu, wszyscy nagrywają, wszystkie influencerki, co jest? Ojej. Ej, on galopuje. Ja pierdolę. Jak szybko. Co jest, kurwa? Kama, kurwa. Co tu się dzieje? Ja pierdolę. Ja pierdolę, jak szybko. Kama, kocham cyby. Gutek Łaciatek nas wyprzedził. Idziemy jak besties. Ojej, ojej, ojej. Kamusia wypadła. Z zastępu, kurwa. Kamusia.
Wiedziałam, że Figiel to ćpun. <laughs> Głupi cipek. Jestem już zmęczona.
Co?
O kurwa!
Ale co?
Nie ma wejpa.
Nie ma wejpa!
Wracamy się?
No raczej, kurwa.
Oh no! Vlog, szukanie wejpa. <laughs> Nie, to nie jest nasz. Osoba ma powyżej 18 lat, kochani. W ogóle jakieś bambiki jechały na rowerach, jakieś, nie wiem, cipy. <laughs> I coś tam do mnie krzyczeli, a ja im powiedziałam. <laughs> No, bambiczki były jebane i wyjebałam ich, wyjebaliśmy ich, bo jesteśmy Sigmy i ogólnie, ej, nie wiem, co miałam powiedzieć. Tu teraz schodzimy z bardzo stromej góry.
Musicie napisać, co chcecie na 600 subskrypcji.
Tak, co chcecie na 600 subskrypcji? To tak, napiszcie.
Albo zróbcie ankietę, kto wam jak podeśle jakie wyzwania.
Serio, ankietę. Alexa. Emilka, pani trener, można się zapisywać na jazdy.
Do mnie też można.
Jak sika figiel?
Jak sika figiel.
No Sigma, nie. Teraz jak sika wicher. Uuu. A czemu ten koń ma takie coś na oczach?
Żeby mu robaki do twarzy nie wlatywały.
A czemu ma takie fioletowe tu?
A taka fantazja.
A czemu on ma tu białe?
A czemu pani jest w krótkich spodenkach?
A czemu on je to?
A czemu?
A czemu on ma siatkę?
A czemu mam to podać?
A czemu on ma wiadro różowe?
A czemu ja mam to pani dać?
A czemu to?
Czemu ja mam
A czemu on tu nie ma tego?
A czemu on ma takie pudełko i kółeczko?
A czemu on tu nie ma? A czemu on tu nie ma kagańca do buzi?
A czemu on nie ma? On nie gryzie. Czemu on nie ma metalu, wędzidła? Czemu? A czemu? A czemu?
A czemu on ma siatkę czarną? A czemu on ma na imię Łatka?
A czemu? Czemu tu jest napis Łatka? I czemu to tu wisi? Czemu?
A czemu on ma taki dom?
A czemu on ma
A czemu ty mieszkasz w swoim mieszkaniu, a nie innym?
No a czemu pani ją wyzywała?
A czemu tu jest koparka?
Czemu?
Bo nie lubię dzieci, już tylko do kasy.
A po co?
A czemu?
Bo zbieram na auto.
A czemu?
Żebyście miały czym dupę wozić.
Jak ty masz 16 lat, dziewczynko? Ja już umiem jeździć autem.
Jak ja mam autobus, ja też umiem jeździć autem.
Ja już po przedwczoraj umiem.
No, fajnie.
Jedź, ja koło ciebie. Kurwa! To jest Wypierdalaj, ty kurwa bardzo pomału.
Young Multi ci wysłał donata.
O Boże, ja czuję się sławna.
Ej, Young Multi do ciebie pisze na Instagramie powiadomienie.
Ej, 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 ej.
No, bo wiecie, ja się ogólnie z nim znam.
Pedofilia nie, pedofilia nie.
Jaka kurwa pedofilia.
Ja się ogólnie z nim znam, więc...
Ale ty też pisałaś?
Ale to jest jej brat. Nie rozumiesz, to jest jej kuzyn.
To jest mój brat.
To jest jej kuzyn.
To jest mój
Sorry, nie znałam
Nie znasz się.
daleki, daleki brat.
jej na tyle dobrze.
Zazdrościsz? Że do mnie pisze, a do ciebie nie?
Zazdroszczę.
Czemu on ma różowe, a to fioletowe, a to czarne?
Bo nie ma gustu.
Ale to ty go ubierałaś. Co ona w ogóle mówi o jakimś kurwa ptaku? Ej. Czy wy widzicie coś tu od ptaka? Piórka. Oh no. O nie. Wiecie, kto to mógł być? Marszałek. O nie, marszałek.
Patrzcie, załączmy we vlogach taki licznik. Milka zbiera na auto. Ile uzbierałam na auto? Na razie mam 10 zł. <laughs>
Jeszcze 10 zł z live'ów masz.
20 zł mam. Tu proszę licznik w tym narożniku. Tym albo w tym, jak Maja woli.
Maja chapka się popłacze, jak zobaczy.
<laughs>
Wysyłajcie nam donaty pod numer.
Blika na numer.
Ej, nie, to jest Dila chyba. Ona wygląda mi na Dila.
Tak?
Dila, ej, to ty, Dila.
No. Tak, ja właśnie prowadzę swojego konia Dilę na jazdę. Stój, Dila. Patrz, ja mam więź. Aha. <laughs> Nie mam. Chodź, chodź.
Dila!
Dila, no, nie musimy się tak pokazywać na YouTubie, musimy być grzeczna.
Dila! Dila.
Patrz, idzie ze mną.
Patrzcie, a tu Prima i Lowka.
Idzie ze mną. Która to prima lalowka?
Prima to ta czarna, a Lowka to ta druga. O, patrz, nawet się patrzy. Lowka, Prima, Prima.
Ej, ale kurde, to jest kolejny pomysł na stanie nazwać konie imionami koni influencerów. Jak miałyśmy z członkami Gen Z, gdzie na przykład, nie wiem, idę po Fausti na jazdę.
Albo My Little Pony.
No to mamy już trzy pomysły.
Fluttershy.
Ej, nie, to jest boks wicherka, ty się tam nie zmieścisz. Ej, czy jest dobrze to osiodło?
Nie? Ja myślę, że trochę...
Czy nie, to jest git?
Nie, wiesz, trochę do tyłu bardziej, wiesz?
Nie, a może bardziej do przodu.
Ojej. Wiesz, trochę bokiem bardziej musi.
Że tak?
No, chyba tak, no.
No, tak też może być, no, niech będzie.
Niech będzie.
No bo tak naprawdę nikt nie wie o tym, ale drugie imię Dili to Lady.
Serio. No, ale przecież Lady znała Dilę.
Przez... No.
Bo ona stała w Rio Grande.
No, naprawdę.
Więc myślę, że to... Pamiętasz Dila? Dila koń, przyjaciółka twoja.
Dila! D-I-L-A! Dila!
Taka dziewczynka jeździła na nie. Aleksandra się nazywa, Ola.
Zróbmy pranka na kimś. Patrzcie, mamy taką aplikację, ona jest mega fajna. Włączymy internet i patrzcie, robimy... O, Helenka! I może Helence coś powiemy do niej. Czekajcie.
Powiedz coś Helence.
Dobra.
A jak ona ma lekcję? Nie ma już.
Nie ma! Ona tam do 13. Ale gówno. O! Elo! Elo! Elo!
Elo.
<laughs> Patrzcie, Helenka. Ogólnie, kiedy będziesz w stadninie?
Ja może jutro.
Czemu?
Kiedy?
No bo teraz się ubieram na trening.
Jaki trening?
Ty dzisiaj masz przychodzić w tej chwili, koleżanko.
Miałam siatkówkę.
Co to za siatkówka? To nie sport. Kurwa. Aaaa!
Boże, koń, nie widzisz konia?
Jaka cena jazdy? A ty?
Masakra, żenada.
Kurczę, blaszka.
Pasowało, patrz, patrz, patrz. Tak, brawo, pochwal.
Ojej!
Nie nagrała to. Trzy szeroko, raz, dwa, hop, hop. Tak jest, super koń. I raz, dwa, trzy.
Przepraszam, koniku.
Cwał.
Wow,
Klacz, cwał.
Okej.
I raz, dwa, hop.
Wow!
Wow, to za skoki, hop. Płyda, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O kurwa, dzięki.
Okej. Kochany.
Co to jest za potężny? Potężne.
Ale straka.
Taki pusty.
Jeszcze bez drążka. Jedziemy.
Oj, klacz się Ja pierdolę.
Posikam się.
Ja też!
Ale to fajnie można jej na twarz przybliżyć.
Ładny zakręt. Wyprostuj konia, popatrz daleko i dodaj łydkę. Tak jest, świetny koń, jedziemy.
Okej.
Spokojnie, nie szalej. Raz, dwa, trzy. Tak jest. I pięknie Maja, koniec, pochwal. Klacz robi koło.
Boże!
Jakby co? Koło, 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 uwaga, koło.
Koło, koło.
Uwaga, rozprężalnia. Żółta
Robię koło, uwaga!
Robię koło!
Żółta stacjonata!
Patrzymy szeroko i łydeczka, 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 łydeczka. Raz, dwa. Nie! Ja pierdolę!
Skoczyłaś!
Patrz, patrz, patrz. Raz, dwa, hop!
Ojeju!
Ale fajnie, jaki słodki! Szybko. Czyli nogi. Gonię. Jednak mi się chce trenować na tych konikach.
Tak, a idziesz na zawody?
Pieniądze.
A idziesz na zawody, bo...
Może po prostu nie rezygnuj z dyżurowania.
No ale babka już ma mój
No ale ja mogę poniedziałek wziąć.
Ojej.